Witajcie na moim kanale. Przed startem tego filmu chciałbym wam przypomnieć o lajku i subskrypcji. Na 100 subskrypcji będzie specjalny odcinek, a na ten odcinek piszcie w komentarzu propozycje. A teraz lecimy z tym filmem. Na moim kanale dzisiaj będziemy grali w Brawl Stars w solo. Taka jest mapa, klęska czy urodzaj i będę miał challenge, żeby nie wchodzić do krzaków. A jak widzicie, na środku jest bardzo dużo krzaków, więc no będzie to no niemałe utrudnienie i od razu zaczynamy, bo nie chcę was nudzić i tak dalej, i tak dalej. Okej. Ja sobie gram Lu, bo chcę wbić go na 20. Okej, tam mamy Lu też. Już myślałem, że awczy. Ale nie. Dobra, tutaj uważamy, żeby nie wejść do krzaków. Dobra. Jest. Tam musimy przejść tędy. O, uwaga. Okej. Jest dobrze. Nie, tutaj nie ma. Jest pewnie tam. Dobra, ja muszę uważać. Że robię smutną minkę, bo muszę przejść. Dobra, nic mi nie zadało. Ja myślałem, że mi z 2000 zada. Ale jest dobrze. Dobra. Nie. Dobra, robimy smutną minkę, że go nie zabiliśmy. Dobra, tutaj omijamy fajnie jego strzały. A niestety fajnie omija moje. Dobra. Nie, niech trafię. Dobra, jest on tam trafił. Aj. Ojej, ile ma on cubesów. Kurczę, tam jeszcze jest Lu. Okej. Fajnie. Nie, przegrałem, nie przegrałem. Ajajaj. Nie, co on robi? Co on właśnie zrobił? Nie wiem. Dobra, to jest następna ranga, więc jest bardzo dobrze. Lecimy dalej z drugim. Jakby co, jak będę w krzakach, to napiszcie w komentarzu, to ja coś tam sobie zrobię, jakieś utrudnienie na następny raz. Jako karę. Dobra, jest dobrze, ja chyba nie weszłem, nie wiem, bo patrzyłem na tą tarę.
Dobra. Ajajaj, trzeba się uleczyć. Dobra, ona, jak widać, chce mnie za wszelką cenę zabić. A ja się jej nie dam tak łatwo. Aj. Nie? Ajajaj. Weszła. Dobra. Jeszcze trzecia runda. Lu. Później może zagramy Leonem. O. Czyli moją pierwszą i jak na razie jedyną legendą i ulubioną i tydy. No dużo ja mam. Tym Leonem pierwsza, najlepsza, jedyna legenda i tak dalej. Okej, dobra. Tutaj trzeba na niego uważać, no bo no jest dobrym. Colonel Ruffs, zwłaszcza na takich ludzi, graczy, którzy mają mało HP. Na przykład na takiego Leona na pierwszej mocy. O, ale dobił. Ajajaj, ajajaj. No mówiłem, żeby na niego uważać. Dobra, +1. To teraz biorę sobie tego Leona, którego mam tu. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej. Tutaj uwaga. Okej. Jakby coś ja Leona jeszcze nie mam wymaksowanego, bo mi został jeszcze jeden Star Power. Dobra. Nie, ja muszę się od wszystkich oddalić. Okej. Myślę, że ja do niego chyba idę. Nie wiem. Ciekawe. Tam jest Jackie. Nie, chyba teraz wyszłem, ale nie wiem. Okej, tam zabił tą Jackie. Ajajaj. Nie, on to zrobił. Wow, jeszcze ile mi zadał. Otrzymaj obrażenia.
Tutaj. A, jednak on mnie zabił. Ajajaj. Słabo. Ale i tak jest dobrze. To może teraz weźmiemy takiego może Colta. Ja Coltem spadłem, bo mam 21 rangę jeszcze i nie mam nawet 500 puch. O nie, brakneta, brakneta, proszę, tutaj się lecie. Dobra, robię. Dobra, jest już. Dobra, ale ja nie wiem. O, jest dobrze. Co jest? Dobra, po drugiego już nie pójdę. Wow, co jest? Jest, dobra. Co, już wielkie starcie? Wow. Dobra. Dobra, to było fajne akurat. Dobra, już mam 500 puszek, więc jest dobrze. To teraz lecimy z jeszcze innym zadymiarzem. Daryl, nie? Może Bibi. Okej. Później może Tara. Dobra, tutaj robię wściekłą minkę. Wiem, że ty tutaj jesteś, Edgar. Siema. Dobra, uważamy, żeby nie wejść. Co jest? Dobra, tam jest też. Okej, tam też jakaś Bibi porobiła. O nie, nie. A ona ma star powera. Dobra. Spoko. <laughs> Ją tam odrzucił. Spoko. Tam jest papier. Dobra, uff. Uff. Sorry, że tak krzykłem. Co jest? Dobra, leczonko.
Wow, co to było? Dobra, oczywiście nie wchodzę do krzaków. Uj, nie ma. Ajajaj. Ajajaj. Nie, nie, ajajaj, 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 ajajaj. -1. Dobra, teraz biorę tą tarę. Gdzie mam tarę? Tu mam tarę. Okej. Gramy tą tarą. Dawno nie grałem tarą. No, nie przepadłem za tarą. Mam trzy matki do niej. Okej. Uda mi się? Ej, ale czy ja wcześniej wyszłem do krzaków? Dajcie znać w komentarzach. Jak weszłem, no to powiedzcie. No to... No. Wow, co to było? Co jest? Tą tarą? Co jest? Co come on? <laughs> Co jest? Uważać, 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 uważać. Dobra. Ult zmarnowany. Dobra, dobra, on na mnie leci. Proszę, proszę. No. Dobra, tutaj się leczymy. Uwaga. Nie, no ja cały czas nie wiem, czy wchodziłem do krzaków, czy nie. No, szkoda. Ha. Dobra. Jak nie będzie trochę wypełniony challenge, no to zrobię następny taki challenge. Tylko że będzie jakaś kara, jak wejdę. Jak oczywiście ten challenge nie wyjdzie i trochę jednak powchodzę do tych krzaków. Tutaj, no nie no, jedyne wejście to jest tam. Wow. Ale się tą tarą teraz gra. Dobra, spoko. Spoko. Plus 10. Dobra, i skończymy na tej fajnej wygranie tarą dzisiejszy odcinek. No to żegnam was. Pa, pa.